Siemano widzowie, ja jestem Orłodyl, no a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam takie hiperdoładowania, jedne z lepszych po prostu, które opłaca się kupić, bo są naprawdę całkiem dobre. A jeżeli ten materiał Wam się spodoba, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. No a teraz lecimy z odcinkiem. Na początku mamy Spike'a, no i tylko sobie to hiperdoładowanie nabiję. I Wam pokażę, jak e, kozacko wygląda tutaj e, właśnie z tym ultem, bo to, co się dzieje z tym ultem, jest naprawdę mega O P. Okej, już Wam to nabijam. O, patrzcie. I jak włączę to hiperdoładowanie, właśnie je włączam, to patrzcie, jakie to jest duże. To jest bardzo duże, przez co możecie w bardzo łatwy sposób po prostu pokonać przeciwnika, bo ma to większy zasięg, bo tak normalnie to jest tylko takie, nie? A to dosięg, będzie dosięgać gdzieś tak tutaj jeszcze, więc to jest naprawdę mega dobre i myślę, że jest to jedne właśnie z lepszych hiperdoładowań. Teraz mamy Lou, no i generalnie Lou bez tego hiperdoładowania w sumie nie jest jakąś mega mocną postacią. Jednak kiedy mamy to hiperdoładowanie, no to jednak jest, ale to bardzo, bardzo dobrą. No bo jak sobie walniemy tego ulta, no ja niestety nie mam tego hiperdoładowania, ale Wam spróbuję to tak jakby zobrazować. Więc jak sobie walniemy tego ulta, to nasi przeciwnicy od razu zostają zamrożeni. Od razu zostają po prostu, o, tak jak teraz są zamrożeni, nie mogą nic zrobić. My możemy sobie tam ich obijać w ogóle, kolejne te ulty im dawać. Więc no jest to naprawdę jeden z lepszych tych hiperdoładowań i dzięki temu właśnie Lou staje się bardzo dobrą postacią. Tylko no ja niestety nie mam tutaj e, do tego właśnie hiperdoładowania, no ale tak mniej więcej właśnie Wam pokazałem, o co w tym chodzi. Teraz mamy w zasadzie Colette, no i co tutaj można powiedzieć? No, też nie mam hiperdoładowania do Colette, aczkolwiek postaram się Wam właśnie zobrazować, jak to wygląda. Generalnie jeżeli mamy Colette ulepszoną na maksymalny poziom bez tego hypercharge'a, to i tak czy siak jest to dosyć mocna postać, ale kiedy włączymy sobie to hiperdoładowanie, no to jak Colette tak przybiega tym ultem, zadaje naprawdę bardzo mocne obrażenia. Na przykład jeżeli gracie w taki napad, no to na sejfie zada, myślę, że co najmniej dwadzieścia procent, albo trochę mniej, albo nawet więcej. Więc naprawdę jak macie tego hiperdoładowania i użyjecie ulta, no to praktycznie was przeciwnik nie może nic zrobić, no bo jest to po prostu za O P wtedy, nie? Następnie mamy Bulla, no i do Bulla tutaj mam to hiperdoładowanie, więc będę mógł właśnie Wam pokazać, o co w tym chodzi, tylko muszę je sobie nabić. Na szczęście ono się szybko nabija. No i generalnie ono polega na tym, że jeżeli włączymy je, i włączymy super atak, no to wtedy dostajemy o aż osiemdziesiąt procent mniej obrażeń, więc taki przeciwnik nam za wiele nie zada, a my jak do niego sobie właśnie tak tym pojedziemy, no to mu zadamy już całkiem sporo. Więc myślę, że jest to naprawdę dosyć fajne i o, zobaczcie, włączamy to sobie i oni praktycznie nam nie mogą wtedy nic zadać, no zadają po prostu nam bardzo mało, a my możemy sobie tu ich na, bez problemu bić. Ok, a więc teraz mamy Colta. No i jest to ostatnia postać właśnie do pokazania w tym odcinku. Do niego też nie mam mm, hiperdoładowania, aczkolwiek właśnie wam o nim opowiem, o tym hiperdoładowaniu. Więc chodzi o to, że po prostu jeżeli je sobie włączymy, no to nasz ult jest o sto dwadzieścia procent szerszy, co na przykład jeżeli gracie takiego napada, no to myślę, że jest naprawdę całkiem to O P, bo możecie wtedy zbić naprawdę dosyć sporo obrażeń sejfowi lub po prostu zadać dużo obrażeń też przeciwnikowi. A więc w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeżeli wy macie jakiegoś hypercharge'a właśnie do tych postaci, to możecie o tym dać znać w komentarzu. A ja się z wami żegnam, siemano.